Chcieliśmy uczcić cześć i pamięć osób, które walczyły o naszą niepodległość, doprowadziły do tego, że żyjemy w wolnym kraju.
Przygotowaliśmy 1600 paczek, 250 paczek rozdaliśmy w tym szpitalu.
Rzetelność dziennikarska wymaga, żeby sprawdzić dwie strony.
Resztą zajęli się kibice kolejorza.
Stowarzyszenie Wiara Lecha i piłkarze Lecha Poznań zorganizowali dobroczynną aukcję, z której dochód ma pomóc w zakupie podnośnika windowego dla Marty.
Specjalna oprawa, głośny doping i podzielana przez 13 tysięcy osób wiara w zwycięstwo.
Jak Gazeta Wyborcza straciła Poznań, bo także poznańscy kibice mają długą pamięć.
Chcielibyśmy panu wręczyć symboliczne lustro, ponieważ wychodzimy z założenia, że jak ktoś pyta o prawdę, warto najpierw, żeby się w tym lustrze przejrzał.
Ja się chętnie w tym lustrze będę przeglądał, czego oczywiście kibicom również życzę.
Daj Boże, żebyśmy kiedyś wspólnie w tym lustrze się mogli przeglądać.
Kibice przynieśli też ze sobą symboliczny kaganek.
Że gdyby się okazało, że ciemność tej nieprawdy nie pomaga odkryć jej prawdziwego oblicza, żeby to pomogło.
Czerwiec 2004 roku. Tak kibice i piłkarze świętowali zdobycie przez Lecha Pucharu Polski.
Kibice doczekali się upragnionej korony. Po zakończonym spotkaniu zapanowała radość na trybunach i na boisku.
Członkowie Stowarzyszenia Wiara Lecha odpowiedzialność za fety biorą na siebie. Deklarują, że zbiorą pieniądze i zapłacą za remont zniszczonych zabytków.
Swój udział w zbiórce zapowiedzieli także kibice z Wiary Lecha. Być może kolejny rekord znów zostanie pobity. Odblaskowe kamizelki to prezenty od kibiców ze Stowarzyszenia Wiara Lecha. Fani kolejorza chcą, aby dzięki takim strojom przedszkolaki były bezpieczniejsze na chodnikach i drogach.
Sąd przyznał rację kibicom Lecha i nakazał Jarosławowi Ostrowskiemu z Legii opublikowanie przeprosin w Gazecie Wyborczej i zapłatę 2000 zł zadośćuczynienia Stowarzyszeniu Wiara Lecha.
Trzeba też ciężkiej logistycznej roboty, by już na trybunach praca nie poszła na marne. No i żeby przeciwnej drużynie dać w kość.
Kartoniada, która była przygotowana na mecz z Red Bullem Salzburg, która zjadła cały stadion, była przygotowana przez 6 godzin, składała tę kartoniadę około 50 osób.
Teraz wszyscy liczą na 12. zawodnika. Licytować można jeszcze do świąt wielkanocnych. Z dnia na dzień wartość przedmiotów na aukcji rośnie. Jeśli nie uda się zebrać całej kwoty podczas tej aukcji, będą walczyć dalej.